Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. W omawianym okresie odbyły się trzy posiedzenia zarządu, na których rozpatrywano bieżące sprawy powiatu. Na tych posiedzeniach na wniosek kierownika Środowiskowego Domu Samopomocy w Kolnie zarząd dokonał zmian w regulaminie organizacyjnym tej jednostki. Wykonując uchwałę Rady Powiatu numer jedenaście łamane przez trzynaście przez dwadzieścia cztery z dnia dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego zarząd przeznaczył do, do zbycia w formie darowizny nieruchomość położoną w Kolnie na rzecz miasta Kolno. Chodzi o ulicę przy Przychodni przy Mileckiego. Zarząd pozytywnie rozpatrzył wniosek w sprawie propozycji utworzenia i sfinansowania stypendium uczniowskiego imienia Janusza Pikulańskiego w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Kolnie. Przyjął do przedstawienia Radzie Powiatu sprawozdanie z działalności powiatu Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Kolnie za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok wraz z wykazem potrzeb w zakresie pomocy społecznej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok oraz efektów pracy organizatora rodziny pieczy zastępczej za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Przyjął informację o wydatkowaniu środków P F R O N oraz powiatu kolneńskiego za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku złożoną za pośrednictwem P C P R-u w Kolnie. Zatwierdził skonsolidowany bilans budżetu powiatu kolneńskiego sporządzony na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wyraził zgodę na wniosek wójta gminy Mały Płock na tylko częściowe odbudowanie nawierzchni po budowie kanalizacji na drodze Mściwuje Kąty w miejscowości Mały Płock na wysokości cmentarza. Tylko dlatego takie ustępstwo żeśmy zrobili, że ten odcinek, ta droga jest dana do modernizacji. Miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie będzie zrobiona. Drodzy Państwo, ze względów na corocznie rosnące koszty utrzymania internatu, które powiat zobowiązany jest dołożyć z własnych środków oraz niewielką ilość wychowanków zamieszkałych w internacie, zarząd podjął decyzję o likwidacji internatu pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza w Kolnie z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I pozwolę sobie w kilku słowach uzasadnić decyzję zarządu. Drodzy Państwo, wcześniej bursa, teraz internat, już od kilku dobrych lat nie spełnia swojej roli jako magnesu, jako miejsca, które przyciąga uczniów do naszych szkół. Co roku rosną wydatki. Jeszcze kilka lat temu to było sto czterdzieści tysięcy dodatkowych środków poza subwencją. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim już było dwieście, ponad dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy. W tym roku jest ponad trzysta jedenaście tysięcy planowanych środków do wydania na tą bursę. A przed nami jeszcze podwyżki energii, podwyżki płac dla nauczycieli. Ta kwota doszłaby do przynajmniej trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Drodzy Państwo, na liczbę osiemset sześć dzieci w naszych szkołach, dwóch, tylko dwunastu jest w tej bursie. Ta liczba praktycznie nie zmienia się od kilku lat, poza tym, że rosną tylko koszty. W tamtym roku, Państwu tylko przypomnę, że mieliśmy jedenaście oddziałów, czyli klas w dwóch szkołach. Wiecie, ile przyszło pierwszych uczniów z pierwszych klas? To były roczniki podwójne? Cztery. Tylko cztery. Tylko cztery. W tym roku już nie będziemy mieli jedenastu oddziałów w tych szkołach. Jak będą trzy, to będzie góra. Bo jest pojedynczy rocznik. W tej chwili mamy trzydzieści osób w ogólniaku i byśmy, to tylko dobrze, żeby tak było. W liceum może będą dwie, czyli może będą cztery lub trzy oddziały na dwie szkoły. I mówimy o dwunastu osobach, a siedemset dziewięćdziesiąt cztery osoby dały sobie radę. Z dojazdem, z dowozem, z wyżywieniem. Naprawdę nie ma żadnego problemu. My jako ten zarząd prowadzimy politykę, bo praktycznie to jest ten za-, zarząd co wcześniej. My, my umiemy liczyć, umiemy podejmować decyzje trudne, ale niestety konieczne. To są konieczne decyzje. Tylko jedna osoba jest osoba spoza powiatu kolneńskiego. Drodzy Państwo, zrobiliśmy spotkanie. Ja zrobiłem spotkanie z wychowankami, z ich rodzicami. Tutaj na tej sali. Był obecny pan dyrektor Zalewski, pan wicestarosta, pani, y, z komunikacji, pani Zalewska. Zapewniłem wszystkich, którzy będą tylko chcieli dokończyć tę naukę w naszych szkołach, że dysponujemy tutaj za tą ścianą dwoma mieszkaniami. Jesteśmy w stanie po remoncie jednego i jakby o odświeżeniu drugiego te dzieci wpuścić. Mamy przygotowaną umowę, z której wynika, że wynajmujemy to osobom dorosłym, rodzicom, podnajemcami są te dzieci. I obowiązek dopilnowania tych dzieci spoczywa na ich dzieciach, na ich rodzicach spoczywa. Tak to dzisiaj wygląda. Za koszty, jakie poniosą, to tylko koszty licznikowe opłat, bez żadnego czynszu. Budynek jest monitorowany, mają tutaj dojście od klatki, wszystko jest naprawdę, obiekt jest zabezpieczony i bezpieczny. Taką propozycję rodzice dostali, część z nich na pewno skorzysta. Dziewczęta w jednym pomieszka-, mieszkaniu, panowie w drugim, drugim. Przypomnieliśmy również o komunikacji tym rodzicom, bo niektórzy nie wiedzieli. Drodzy Państwo, wszyscy mają dojazd autobusowy. To, że trzeba dowieźć dziecko pięć sześć kilometrów, no sorry. Przecież wszyscy żeśmy się kiedyś uczyli, tak? Więc jest taka możliwość, można te dzieci dowieźć.
Żeśmy jeszcze uzgodnili, że jeśli trzeba będzie dostosować godziny i zajęcia w szkołach naszych, to z, dyr- z dyrektorami jest to do uzgodnienia i te dzieci nie spóźnią się na autobus, jeśli któryś nie skorzystał z naszego mieszkania, tak? Zdąży na ten autobus dojechać. Po trzecie, zobowiązałem się, że będę rozmawiał w sprawie poszczególnych rodzin i wychowanków z dyrektorami gminnych ośrodków pomocy społecznej, jeśli sytuacja finansowa i ekonomiczna tego będzie wymagała. Po czwarte, są świetlice w szkołach, że te dzieci mogą na ten autobus ewentualnie poczekać. Mogłoby paść pytanie, a co my zrobimy z tymi pieniędzmi? Te trzysta tysięcy, co tam dla powiatu, bez kredytu, bez niczego, tak? Ale to byłoby trzysta pięćdziesiąt razy cztery, to już było półtora prawie miliona. Drodzy Państwo, czasy, że pieniądze nam płynęły oknami, drzwiami, to już dawno minęły. To było, ale to już nie wróci. Sami wiecie, jaka sytuacja jest w kraju, jaki mamy deficyt, jaki jest budżet państwa. Mamy wojnę za granicą. Mamy umocnienia, które teraz rząd będzie robił, tak? Jeśli powstaną duże dwie inwestycje, co my zrobimy? Myślicie, że rząd będzie tu pakował pieniądze? Nie. Jeśli my je wygospodarujemy sami, w porozumieniu z samorządami, w oparciu o kredyt, to będziemy mieli coś z tego zrobimy. Zgłaszamy po dwie, trzy drogi, co my zrobimy? Była sytuacja w szpitalu, niedługo trzeba będzie tu dołożyć, tu dołożyć, ile możemy dokładać? A czasy się zmieniają. My nie stoimy w miejscu, to nie jest wczesny gierek, czasy P R L u. To jest dwudziesty pierwszy wiek. I trzeba się do tego dostosować. I właśnie my od tego jesteśmy jako Rada, żeby takie decyzje trudne podejmować. Ja tylko żałuję, że wcześniej Państwu o tym nie powiedziałem, bo doszło naprawdę do niepotrzebnych dyskusji i nieporozumień. I też mogło być zapytanie jeszcze dalej o tych trzystu tysiącach. Co my zrobimy? Na drugi rok trzeba będzie dołożyć do subwencji. W tym roku mamy cztery miliony dwieście dokładamy do szkół, tych naszych dwóch, cztery miliony dwieście. Jak przyjdzie nam trzy oddziały, to dołożymy pięć i pół albo pięć. Też z własnego budżetu, z tych środków. Dalej skubiemy inwestycje, remonty, wszystko, co można było dalej zrobić. Tak dla kogo? Dla siebie? Dla mieszkańców. Ja też mógłbym siedzieć kawę i nic nie robić, tak samo i zarząd. Ale trzeba myśleć i być odważnym, takie decyzje podejmować. Trzeba dokończyć remont w Ogólniaku, który teraz robimy z własne środki. Trzeba dokończyć przychodnię, którą teraz robimy z własne środki. Trzeba przenieść poradnię K, mamy wszystkie dokumentacje ustalone w poradniu K, bo pani się skarżą. Przenieść to na parterze w inne miejsce, bo tak trzeba. No, kochani, to tak to wszystko wygląda dzisiaj. To są realne, trudne decyzje, ale my jesteśmy od tego, żeby je podejmować. I to są między innymi te powody, którymi zarząd się kierował. Taką decyzję podejmować trudno, bo mogliśmy nie robić nic. A powiem więcej, że niektórzy rodzice to wręcz uważali nas za naiwnych, bo są naprawdę niedaleko mieszkają, a jest taka okazja, skorzystamy. Kochani, takie są realia. Nie sugerujcie się opiniami na koniach czy gdziekolwiek. Bo zajmują tam głos ludzie, którzy nie mają pojęcia, o czym w ogóle mówią. Rozmawiajmy między sobą, dopytujmy się.
I nie twórzmy takiego stereotypu, jakiegoś fałszywego obrazu powiatu. Powiat jest naprawdę super prowadzony. Żeby była inna polityka, nie mielibyśmy osiem milionów oszczędności, bo byśmy może mieli osiem milionów kredytu. Co byśmy dzisiaj zrobili? A dzisiaj jesteśmy silni, możemy zrobić wszystko. Ale decyzje trzeba podejmować każdego dnia, te krótko i długoterminowe. Od nas wymagają nas tego wyborcy i mieszkańcy powiatu kolneńskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie starosto. Czy są jakieś pytania do sprawozdania? Bardzo proszę.
Pan starosta niepotrzebnie niepotrzebnie myślę, że tak emocjonalnie występuje. Przykro słyszeć, że pan starosta mówi, że jeżeli ktoś ma inny pogląd, to, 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 to jest niemyślący, bo tak jakoś tak zrozumiałem, że, że, że tylko ci, którzy pana poglądy w sprawie likwidacji tego ośrodka internatu podzielają, to są myślący, a ci inni, którzy mają inne poglądy, no to, to, to nie myślą. Bo oczywiście mamy może trochę inne myślenie w tej sprawie, ale wydaje mi się, panie starosto, że dobrze by było i tak właściwie powinno być. Bo ja nie chcę dyskutować, bo zaraz byśmy całą sesję mogli tutaj. To nie jest przedmiotem tej, tej, tej sesji. Ja tylko chciałbym powiedzieć, że pan starosta i zarząd zrobił ogromny błąd. Ja powiem, że tutaj redaktor Wilczewski, który po sesji do mnie przedzwonił, zapytał się, czy likwidujemy internat. Powiedziałem absolutnie nie. Przedzwoniłem tutaj do mojego kolegi, który był na innych komisjach. Mówię, na naszych komisjach, na sesji pan starosta nic nie wspominał. Był starosta, był wicestarosta. Przedzwoniłem do Roberta. Robert stwierdził, że na komisji u nich również nie było. Powiedziałem, to niemożliwe. Gdy nawet, później oczywiście, bo sądziłem, że to Rada podejmuje w tak ważnych sprawach decyzje. Wyczytałem, że takie są wyroki Naczelnego Sądu Administracyjnego, że w sprawie internatu podejmuje to zarząd. Oczywiście kompetencja była zarządu. Natomiast w pewnych kluczowych sprawach dla powiatu, nawet dla pana starosty, dla zarządu, ja się dziwię, dziwię się zarządowi, kolokwialnie powiem podpórka, opinia Rady Powiatu. Niech radni, a pewnie byście mieli, mieliście większość. Rada przegłosowałaby, pewnie byłaby opinia, zarząd by powiedział, uzyskaliśmy taką opinię Rady i to zrealizujemy z takich i z takich powodów. Natomiast byśmy o tym dyskutowali merytorycznie, bo w tej chwili to nie ma sensu. To jest herbata po obiedzie. Ja nie będę się wypowiadał na, na tematy merytoryczne, wypowiadam się na, natomiast na temat, jak to zostało zrobione. Zostało to zrobione moim zdaniem w odwrotnej kolejności. Najpierw komisje, sesja, bez, nawet bez podejmowania, poinformowania, przedyskutowania.
Może byśmy przekonali zarząd, a może zarząd przekonałby nas. Byłoby inaczej. Natomiast tak to byliśmy strasznie zaskoczeni, tym bardziej, że w, w tym samym dniu był zarząd. Jak była sesja, że nic o tym nie wiedzieliśmy. Ja to odebrałem to w taki sposób, mówię tu uczciwie. W tamtym roku pan starosta przekonał nas do tego, żeby bursy zlikwidować, bo do tego była potrzebna rada, uchwała rady. A i tłumaczył, że jeżeli powstanie internat, to będą oszczędności, a w następnym roku już zarządem, bo internat można zlikwidować zarządem, likwiduje. Ja się poczułem oszukany, jako radny w tamtej kadencji. To, to ja mówię, nie wypowiadam się na tematy, które tu argumenty padły ze strony pana, pana starosty. Drugie pytanie. Bardzo tutaj muszę pochwalić zarząd i pana starostę, że, że chce ufundować stypendium. Natomiast mam pytanie, czy będzie to dotyczyło tylko jednej szkoły, bo jeżeli jednej szkoły, to, to jest błąd. Nie można wykluczo traktować pierwszego liceum, drugiego liceum. Uważam, że taki, taki program stypendialny, jeżeli e, miałby powstać, to dla wszystkich szkół. I wtedy jestem, uważam, że dobra inicjatywa, powinniśmy na to przeznaczyć środki, żeby najlepszych uczniów, możemy również sportowców pomyśleć o tym, bo w różnych powiatach e, też do tego podchodzą, żeby po prostu takie stypendium ufundować. Brawo, tylko mówię, nie do jednej szkoły, a ogólnie do, do wszystkich szkół.
Panie radny, ja tu się ustosunkuję do tej ostatniej, do tego drugiego pytania, do tej drugiej wypowiedzi. Tak się składa, że te stypendium, myśmy podejmowali taką dyskusję na zarządzie w tamtej kadencji. Były formal, takie trudności formalno-prawne. Pan dyrektor Zaleski nam tłumaczył, że może niekoniecznie możemy zrobić, ale myślę, że ta rada powinna tego wrócić, do tego wrócić i myślę, że takie stypendium uchwalimy. Natomiast ta informacja dotyczy osoby prywatnej, już drugiej absolwenta liceum, która ze swoich środków prywatnie chce takie stypendium raz do roku udzielić. To tyle.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Panie starosto, krótkie pytanko, czy przed podjęciem tej decyzji o likwidacji internatu były jakieś próby w ogóle strony czy zarządu, czy, czy, czy opiekunów tego, tego, tego internatu, próby ściągnięcia większej ilości tych dzieciaków do, do tego internatu? Czy w ogóle ktoś z członków zarządu jeździł? Bo ja powiem szczerze osobiście, będąc wicestarostą, z dyrektorem Sowieckim, którego żeście zwolnili ostatnio, jeździłem bez sam osobiście do mieszkańców powiatu kolomieńskiego, namawiając ich, przychodźcie do bursy. Przychodźcie do bursy, bo tu potrzeba jest. I pamiętam, było siedemnastu uczniów w bursie, osiemnastu uczniów. I to się bilansowało, bo to chodziło, żeby zgłosić, złożyć wniosek do środków. Nie wiem, teraz pan starosta mówi, że jest dwunastu. I czy w ogóle były jakieś próby, nie wiem, promocji tej bursy, jakieś działania były podjęte, żeby, mówię, zachęcić, a nie tylko od razu zlikwidować yy, Internacie.
Panie radny, powiem, że takie próby były cały czas robione za tamtego zarządu. Żeśmy robili dodatkowe ulotki, środki były przeznaczane dla dyrektorów szkół. Byli wyznaczeni pracownicy, którzy jeździli po szkołach i namawiali. Powiem więcej, żeśmy używali sposobów, o których pan mówi. I tak się okazało w dziewiętnastym roku, że mieliśmy nawet dwudziestu czterech. Tylko co z tego, że przyjechała kontrola, musieliśmy pięćdziesiąt tysięcy w kontroli oddać karę. Bo akurat jedna osoba nie pokrywała się z tymi, którzy były zgłoszeni w internacie w szkole. Czyli takie próby, jeśli na takie pana pytania powiem, że takie próby były, żeśmy informowali, jeździli, nawet dodatkowe zajęcia, takie jak języki czy konkursy, które są w szkołach. Mówiłem dyrektorom, róbcie, damy pieniądze z promocji, nagrody, złote pióra, jakieś inne rzeczy, żeby te dzieci przyjechały do tego ogólniaka, czy do zespołu szkół technicznych, zobaczyły salę, wszystko, czy szkołę i do niej przyszły. To są takie działania, które są robione cały czas. Mimo tych działań nie przyniosły one żadnego efektu. Dziękuję.
Jeszcze jedno. Wie pan, panie starosto, bo tak, te dwanaście uczniów w bursie, minus te dwanaście uczniów, to daj Boże, żeby nie przyszły do naszych szkół, a co będzie, jak nie przyjdą? Znów strata. Znów sub-, subwencja świadowa na dzieciaka będzie mniejsza, bo tych uczniów może nie być, bo no bo co, no bo może pójdą tam, gdzie bursa jest, no nie wiem, do Łomży, do...
Ale, ale panie radny, ja przecież mówiłem, że ten internat nie spełnia swojej roli. Jeśli my mówimy, i tutaj padło pytanie wcześniej, że niekoniecznie powiat musi inwestować w rzeczy, które zarabiają, tak? Bo nie musi. Bo na co dzień podejmujemy decyzję odnośnie budowy dróg, gdzie dajemy miliony, szpital miliony, w oświatę miliony, to zawsze jest tylko skala. To tylko zawsze jest skala. A czemu pan nie wstawi się za tymi siedmiuset dziewięćdziesięcioma czterema uczniami? Te osoby są w dobrej sytuacji, nie jest tak daleko, to jest tylko dwanaście osób. To jest tylko dwanaście osób. I żeby była perspektywa rosnąca przez kilka lat, na pewno byśmy podejmowali inne działania, ale tej innej, tej po prostu takiej perspektywy na dzień dzisiejszy nie ma, zważywszy na demografię, która, żeśmy już mówili wcześniej na komisji, dotyczy innych, innych tematów.
Miałem nie zabierać głosu w sprawach tych argumentów merytorycznych, ale jeżeli pada ten argument dwunastu osób, to, to powiem, że gdyby przejrzeć, ile uczniów jest w poszczególnych klasach, w poszczególnych szkołach naszych, to też pewnie byśmy znaleźli takie klasy, gdzie jest po dwanaście. Nie wiem, czy nie, nie było nawet, nie było takiej sytuacji, że było mniej uczniów. Co nie znaczyło, że się szkołę likwiduje w takiej sytuacji, bo nieraz jest dwanaście, a nieraz jest dwadzieścia, czy tak jak pan starosta mówił, że jest dwadzieścia cztery w jednym roku. Działanie chyba było przedwczesne, był to, było to strzał w kolano również dla Rady, bo nie wiedzieliśmy nic o tym. Trudno nam nawet było na ten temat dyskutować, bo gdybyśmy byli poinformowani, to może by, by sprawa wyglądała inaczej. Po prostu ta dyskusja, która jest dzisiaj i to w tym punkcie, powinna się odbyć, jeszcze raz powtarzam, na komisjach i na sesji przed taką decyzją zarządu.
Nie widzę dalszych chęci zabrania głosu w tym przedmiocie.